We are Motorhead, and we play rock and roll.
Poznajcie człowieka, który z zaplecza koncertów Jimiego Hendrixa obserwował, jak rodzi się nowa era rock'n'rolla. Sam Ozzy Osbourne powiedział o nim, że użył życia więcej niż on sam. O kim mowa? Mowa oczywiście o Lemmym, Kilmisterze i Motorhead, e, których będziemy mieli okazję zobaczyć już szóstego lipca na Torwarze.
All needs a little consolation.
Facet, który nosił sprzęt Hendrixowi, który inspirował takie zespoły jak Metallica, który jest do bólu szczery w tym, co robi, nie tylko w muzyce, ale i na co dzień. Który y, może pochwalić się tym, że miał ponad tysiąc kobiet.
Chase.
Po prostu musiał zostać legendą. On był skazany na sukces.
Hey, baby, wait a minute, stop.
Fanów rockowego grania, w tym również zespołu Motorhead, na Śląsku nie brakuje, dlatego myślę, że sporo osób wybierze się na ich warszawski koncert.
I wanna do is tantalize you.
Koncerty Motorhead od początku ich kariery przyciągają tłumy fanów. Zespół od blisko czterdziestu lat daje niepowtarzalne show i cały czas nie zwalnia tempa.
Move over for a damage chase.
Ja sam widziałem ten zespół w dziewięćdziesiątym piątym roku w Zabrzu i z przyjemnością jeszcze raz zobaczę szaleństwa Lemmy'ego i spółki na scenie.
Nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby nie być na tym koncercie. Lemmy i jego koledzy grają o wiele mocniej, szybciej, głośniej niż na płytach, na żywo. To po prostu będzie niesamowite wydarzenie i doznanie.